Czy jesteś gotowy, aby odkryć jedno z najbardziej tajemniczych i potężnych spotkań, jakie Jezus miał podczas swojej posługi na ziemi? Dziś zgłębimy fascynującą historię demonów, które błagały Jezusa, aby pozwolił im wejść w stado świń. Dlaczego świnie? Dlaczego demony złożyły to szczególne żądanie? I co to nam mówi o mocy i autorytecie Jezusa nad siłami zła? W tym filmie odkryjemy każdy szczegół tej fascynującej historii, ukazując nie tylko historyczny i kulturowy kontekst tamtych czasów, ale także duchowe implikacje, które rezonują aż do naszych dni. Zrozumienie zwycięstwa Jezusa nad pokusami szatana i ustanowienie jego autorytetu nad mocami duchowymi jest kluczowe, aby docenić zarówno wielkość jego mocy, jak i znaczenie tej mocy w naszym codziennym życiu. Na początku swojej posługi, jak opisano w Ewangelii Mateusza, rozdział czwarty, Jezus został prowadzony przez Ducha na pustynię, aby być kuszonym przez diabła. Ten okres na pustyni nie był tylko osobistym wyzwaniem, był potężnym oświadczeniem o rozpoczęciu jego ziemskiej misji. Przez czterdzieści dni, podczas których pościł, Jezus stawił czoła różnym pokusom, które nie tylko testowały jego fizyczną i emocjonalną wytrzymałość, ale także jego duchową integralność i oddanie Bożemu celowi. Pierwsza pokusa była bezpośrednia i przebiegła. Przemienić kamienie w chleb, aby zaspokoić głód. Tutaj szatan próbował nakłonić Jezusa do użycia swoich boskich mocy w osobistym celu, co mogło wydawać się nieszkodliwe, ale odciągnęłoby Jezusa od jego całkowitej zależności od Boga. Odpowiedź Jezusa, cytując Pismo Święte: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych, nie tylko odrzuciła pokusę, ale potwierdziła jego wierność duchowemu wsparciu zamiast materialnemu. Druga pokusa polegała na wyzwaniu, aby Jezus udowodnił swoją boskość w spektakularny sposób, rzucając się z wierzchołka świątyni, aby został uratowany przez aniołów. Ponownie Jezus odwołał się do Pisma Świętego, podkreślając, że nie należy wystawiać Boga na próbę. Ta opór ukazał głęboką pokorę i niezachwiane posłuszeństwo wobec woli Bożej, odmawiając użycia swojego boskiego statusu, aby zaimponować lub manipulować. Ostateczna pokusa ujawniła prawdziwą naturę szatana, oferując wszystkie królestwa świata w zamian za oddanie mu czci. Było to ostateczne wyzwanie konfrontujące Jezusa z ofertą ziemskiej władzy w zamian za duchową zdradę. Odmowa Jezusa, aby pokłonić się szatanowi, nie tylko potwierdziła jego niezachwiane oddanie Ojcu, ale także ustanowiła precedens jego autorytetu nad królestwami tego świata i królestwem duchowym. Opór Jezusa wobec tych pokus był punktem zwrotnym, który pokazał jego autorytet i moc nad szatanem, zapowiadając jego ciągłe panowanie nad siłami zła, jak to zaobserwowano później w Ewangelii Mateusza, rozdziale ósmym i ósmym rozdziale trzydzieści cztery.
Tutaj Jezus bezpośrednio stawia czoła demonom i wypędza je jednym rozkazem, pokazując, że moc, którą wykazał się opierając się szatanowi na pustyni, była również skuteczna przeciwko siłom demonicznym, które nękały ludzi. Ten autorytet nie był tylko teoretyczny. Był aktywnie manifestowany w działaniach, które przywracały porządek i świętość tam, gdzie wcześniej panował chaos i ucisk. Ta kontrola nad demonami potwierdziła, że zwycięstwo Jezusa na pustyni było zwycięstwem dla całej ludzkości, znakiem, że Królestwo Boże przyszło z mocą, aby rzucić wyzwanie i pokonać twierdzę zła we wszystkich jego formach. Reflektując nad tymi wydarzeniami, widzimy, że Jezus nie tylko dał przykład oporu wobec pokusy, ale także zapewnił nas, że mamy Zbawiciela, który pokonał zło we wszystkich jego formach, uzdalniając nas do życia w zwycięstwie nad naszymi własnymi duchowymi zmaganiami. W ten sposób droga Jezusa od pustyni po autorytet nad demonami jest potężnym świadectwem Jego misji odkupienia i Bożej miłości, która dąży do odnowienia i wyzwolenia wszystkich, którzy są pod ciężarem grzechu i ucisku. Egzorcyzm w Gerazie jest jednym z najbardziej dramatycznych i objawiających epizodów Ewangelii, gdzie Jezus w sposób jednoznaczny demonstruje swoją władzę nad duchowymi siłami zła. To wydarzenie ma miejsce, gdy Jezus przybywa do regionu Gerazeńczyków, obszaru charakteryzującego się nie tylko jego geograficzną lokalizacją, ale także intensywnym i nadprzyrodzonym spotkaniem, które następuje. Po zejściu na ląd Jezus zostaje natychmiast skonfrontowany przez dwóch mężczyzn opętanych przez demony. Ci ludzie byli notorycznie brutalni, tak niebezpieczni, że ścieżki, którymi chodzili, stały się nieprzejezdne dla lokalnych mieszkańców. Przemoc i chaos, które szerzyli, były tak wielkie, że nikt nie odważył się zbliżyć, a to zamieszanie tworzyło atmosferę strachu i rozpaczy, która ogarniała całą społeczność. Jednak reakcja demonów na widok Jezusa jest tym, co najbardziej intryguje i uczy nas o naturze Bożej mocy. Nie tylko natychmiast rozpoznają Jezusa, ale czynią to z mieszanką lęku i uznania, nazywając Go Synem Bożym. Ten tytuł, pochodzący od złych duchów, nie jest tylko identyfikacją, jest uznaniem autorytetu. Wiedzą, że przed nimi stoi ktoś, czyja moc nieskończenie przewyższa ich własną, ktoś, kto może zadecydować o ich wiecznym losie. Strach demonów jest namacalny, gdy wspominają o byciu torturowanymi przed wyznaczonym czasem. Ta wypowiedź ujawnia zrozumienie demonów dotyczące boskiej eschatologii, ostatecznego czasu sądu i potępienia. Chociaż istnieje porządek czasów ostatecznych, obecność Jezusa wydaje się sprowadzać tę eschatologiczną rzeczywistość do teraźniejszości, wzbudzając w demonach obawę, że ich sąd może być przyspieszony. Moc Jezusa nie jest jedynie uzdrawiająca czy cudotwórcza. Jest także mocą sądzącą, która narzuca porządek i decyduje o losach. Wpływ tego egzorcyzmu wykracza poza indywidualne wyzwolenie opętanych mężczyzn. Jezus, konfrontując i pokonując te złe duchy, faktycznie przywraca porządek w społeczności.
Wyzwolenie tych dwóch mężczyzn oznacza również ich reintegrację ze społeczeństwem, przywrócenie ich życia oraz zakończenie terroru, który nękał cały region. To pokazuje, że misja Jezusa nie ogranicza się tylko do nauczania i uzdrawiania. Przenika ona do głębi ludzkiego i duchowego cierpienia, przynosząc odkupienie i pokój tam, gdzie wcześniej panował chaos. Ten epizod egzorcyzmu w Gerazie uczy nas o głębokości i rozległości posługi Jezusa. Nie był on tylko nauczycielem czy prorokiem. Był i jest centralną postacią w kosmicznym dramacie między dobrem a złem, obdarzoną najwyższą władzą nad siłami duchowymi. Autorytet Jezusa nad demonami jest żywym świadectwem Jego boskości i Jego roli jako odkupiciela ludzkości, kogoś, kto przyszedł, aby ustanowić Królestwo Boże, pokonać dzieła diabła i przywrócić stworzenie do jego pierwotnego porządku i celu. Ten opis, bogaty w symbolikę i znaczenie, nie tylko wzmacnia autorytet Jezusa, ale także ujawnia Jego współczucie i determinację w ratowaniu uciśnionych, pokazując, że żadna moc na niebie ani na ziemi nie może się oprzeć Jego słowu. Prośba demonów podczas egzorcyzmu w Gerazie jest jedną z najbardziej zagadkowych i pouczających scen Nowego Testamentu, ujawniając złożone niuanse dotyczące interakcji między tym, co boskie, a tym, co demoniczne. Kiedy Jezus skonfrontował dwóch mężczyzn opętanych przez demony, natychmiastową reakcją złych duchów było rozpoznanie i lęk. Wiedzieli, kim był Jezus, Synem Bożym, i byli świadomi mocy, jaką On posiadał, mocy, która mogła decydować o ich wiecznym losie. Ta świadomość skłoniła demony do złożenia nietypowej prośby, aby zostały wysłane do wielkiego stada świń, które było w pobliżu, zamiast być wypędzonymi z tego regionu. Ta prośba demonów, aby zamieszkać w świniach, a nie w jakiejkolwiek innej istocie czy miejscu, jest pełna znaczenia. Świnie, uważane za nieczyste według tradycji żydowskiej, stanowiły odpowiedni rezerwuar dla tych skażonych i nieczystych bytów. Ponadto demony starały się uniknąć natychmiastowego sądu. Wolały pozostać w świecie materialnym, nawet jeśli oznaczało to zamieszkanie w ciałach pogardzanych zwierząt, niż stawić czoła nieznanemu i być może wiecznemu cierpieniu. To pragnienie uniknięcia sądu i pozostania w świecie fizycznym odzwierciedla buntowniczą i destrukcyjną naturę demonów, które trzymają się jakiejkolwiek egzystencji, nawet zdegenerowanej, aby uniknąć całkowitej zagłady. Zgoda Jezusa na prośbę demonów również ma głębokie znaczenie. Pozwalając im wejść w świnie, Jezus nie spełniał po prostu kaprysu złych duchów. Demonstrował swoją suwerenną władzę nad królestwem duchowym. Zezwolenie demonom na zamieszkanie w świniach nawet tymczasowo miało kilka celów. Po pierwsze, było to fizyczne przejawienie tego, co się dzieje, gdy zło zostaje uwolnione. Zniszczenie i chaos, symbolizowane przez niekontrolowany bieg świń do jeziora. Po drugie, podkreślało to, że choć demony mogą mieć pewną swobodę działania, ta swoboda jest surowo ograniczona przez wolę i autorytet Jezusa.
Ta narracja nie tylko ukazuje rzeczywistość ciągłej walki duchowej, ale także uczy o porządku i kontroli, jakie Bóg sprawuje nad kosmosem. Nawet byty demoniczne w całej swojej rebelii podlegają prawom i granicom ustanowionym przez Boga. Działają tylko w granicach, na jakie im pozwolono, co w tym przypadku zostało pokazane przez transfer do świni na prośbę Jezusa. Wydarzenie w Gerazie wykracza więc poza zwykły egzorcyzm. Odsłania ono duchowy dramat, który toczy się nieustannie wokół i w nas, podkreślając wyższość Jezusa nad wszelkimi siłami zła i rzeczywistość, że ostatecznie nawet najbardziej buntownicze duchy podlegają Jego autorytetowi. Jezus nie tylko uwolnił ludzi z opętania demonicznego, ale także zapewnił widoczną i dramatyczną lekcję na temat konsekwencji zła i nieuchronności boskiego sądu. Ten epizod służy więc jako potężne przypomnienie ostatecznego zwycięstwa obiecanego nad złem i znaczenia poddania się woli Bożej, która posiada najwyższą władzę nad losem całego stworzenia. Kiedy Jezus zezwolił demonom na wejście w stado świń podczas egzorcyzmu w Gerazie, wywołał ciąg wydarzeń o głębokich konsekwencjach, zarówno duchowych, jak i materialnych. Zgodnie z relacją z Ewangelii Marka, rozdział piąty, demony po uzyskaniu zgody natychmiast weszły w świnie, a całe stado ogarnięte frenetycznym impulsem rzuciło się do jeziora, gdzie wszystkie zwierzęta utonęły. To dramatyczne wydarzenie jest pełne znaczenia i oferuje wiele warstw interpretacyjnych. Działanie świń pod wpływem demonów, które rzuciły się do jeziora i utonęły, w żywy sposób ilustruje niszczycielską moc zła. Obecność demoniczna nie przyniosła korzyści ani neutralności, lecz jedynie zniszczenie i śmierć. Ten fizyczny i widoczny przejaw natury zła służy jako potężne przypomnienie o destrukcyjnej tendencji sił duchowych zła, gdy pozostaną one niekontrolowane. Akt autodestrukcji świń można postrzegać jako symbol samej autodestrukcji, którą wywołuje zło. Zamiast podtrzymywać życie, zło nieuchronnie prowadzi do chaosu i ruiny. Oprócz wymiaru duchowego, incydent miał również znaczące reperkusje ekonomiczne dla regionu Gerazeńczyków. Świnie były cennym źródłem dochodu i pożywienia, a utrata całego stada naraz stanowiła poważny cios ekonomiczny dla właścicieli zwierząt i w szerszym ujęciu dla lokalnej gospodarki. Ten aspekt historii podkreśla przecięcie się duchowego i materialnego, gdzie działania w sferze duchowej mają namacalne i często poważne skutki w świecie fizycznym. Utrata stada nie tylko symbolizuje duchowe oczyszczenie z obecności demonicznej, ale także wprowadza złożoność w tym, jak wydarzenia duchowe mogą wpływać na życie materialne i gospodarcze wspólnot. Decyzja Jezusa o pozwoleniu demonom na wejście w świnie, co doprowadziło do ich zniszczenia, ujawnia również głębię Jego mocy i autorytetu. Jezus całkowicie kontroluje rozwój wydarzeń, pokazując, że Jego panowanie wykracza poza sferę ludzką, sięgając do wszystkich form stworzenia. Ta moc objawia się nie tylko w zdolności do wypędzania demonów, ale także w kierowaniu ich konsekwencjami.
Choć utrata świń była destrukcyjna, stanowiła konkretną demonstrację ostatecznego końca, jaki zło napotka pod rządami Jezusa. Utonięcie świń w jeziorze, choć tragiczne, służy również jako symboliczny akt oczyszczenia. W tradycjach religijnych woda często symbolizuje oczyszczenie i odnowę. W tym kontekście jezioro staje się narzędziem, przez które zło zostaje definitywnie usunięte z ludzkiego otoczenia, wzmacniając przekonanie, że pod porządkiem ustanowionym przez Jezusa nawet najbardziej chaotyczne i destrukcyjne siły zostają ostatecznie ujarzmione i wyeliminowane. Tak więc ten epizod z Ewangelii wykracza poza narrację o pojedynczym cudzie, prezentując się jako bogata tkanina lekcji o boskiej suwerenności, interakcji między duchowym a materialnym oraz ostatecznym losie zła. Ukazuje, jak Jezus poprzez swoje działania i nauki przygotowuje grunt pod głębsze zrozumienie boskich celów, pokazując, że nawet pozornie destrukcyjne wydarzenia mogą być częścią większego planu na rzecz odnowy i odkupienia. Kiedy Jezus dokonał cudu wypędzenia demonów z dwóch mężczyzn w Gerazie, bezpośrednim rezultatem było dramatyczne wydarzenie nie tylko na płaszczyźnie duchowej, ale także społecznej i ekonomicznej. Zniszczenie stada świń, które rzuciło się frenetycznie do jeziora i zginęło, wywarło znaczący wpływ na lokalną społeczność, której reakcja była zarówno zrozumiała, jak i odkrywająca ich priorytety i wartości. Gospodarka regionu Gerazeńczyków, podobnie jak w wielu społeczeństwach agrarnych tamtej epoki, w dużej mierze zależała od hodowli zwierząt, w tym świń, mimo że były one uważane za nieczyste według tradycji żydowskiej. W związku z tym nagła i całkowita utrata stada nie tylko stanowiła poważny cios finansowy dla właścicieli świń, ale także dla lokalnej gospodarki, która mogła być częściowo podtrzymywana przez sprzedaż lub wykorzystanie tych zwierząt. Pierwsza reakcja mieszkańców na cud była więc zdominowana przez troskę o natychmiastowe konsekwencje materialne, bardziej niż przez uznanie działania boskiej mocy lub duchowego wyzwolenia, które właśnie miało miejsce. Kiedy wieści o tym, co się stało, rozprzestrzeniły się po regionie, mieszkańcy przyszli zobaczyć na własne oczy, co się wydarzyło. Przed nimi leżały martwe świnie i mężczyźni, wcześniej gwałtownie opętani przez demony, teraz wyzwoleni i w pełni władz umysłowych. Ta scena powinna była być potężnym świadectwem mocy i miłosierdzia Jezusa. Jednak reakcja społeczności nie była radosna ani pełna podziwu, lecz pełna strachu i niepokoju. Gerazeńczycy widzieli w Jezusie nie wyzwoliciela, lecz zagrożenie dla ich stylu życia. Kogoś, kto swoimi działaniami, choć cudownymi, zakłócił porządek ekonomiczny i społeczny, do którego byli przyzwyczajeni. Decyzja o poproszeniu Jezusa, aby opuścił ich region, odzwierciedla złożoną mieszankę strachu, niepewności i priorytetyzacji materialnego nad duchowym.
Ta prośba może być interpretowana jako znak, że mieszkańcy w pewnym sensie wybierali bezpieczeństwo ekonomiczne kosztem szansy na głębsze zrozumienie natury i znaczenia mocy, którą Jezus okazał. Woleli stabilność materialną od potencjalnej niestabilności, która mogłaby towarzyszyć dalszej obecności tak potężnej i niepokojącej postaci, jak Jezus wśród nich. Ten epizod ilustruje głęboką prawdę o naturze ludzkiej i jej reakcjach na to, co boskie. Często ludzie mogą czuć się zagrożeni przez nieznane, zwłaszcza gdy to wyzywa znane struktury i poczucie bezpieczeństwa. Wybór Gerazeńczyków, aby poprosić Jezusa o odejście, ujawnia aspekt ludzkiej kondycji, który kurczowo trzyma się tego, co znane, namacalne i natychmiastowo zrozumiałe, nawet gdy staje w obliczu manifestacji przemiany i odkupienia, które mogłyby zaoferować coś znacznie głębszego i trwalszego. Z perspektywy czasu incydent w Gerazie służy jako refleksja nad tym, co społeczności cenią i jak reagują na boskie interwencje, które wyzywają status quo. Ten moment w narracji biblijnej zachęca nas do zastanowienia się nad naszymi własnymi reakcjami na dzieła Boże w naszym życiu. Czy jesteśmy otwarci na to, co On może uczynić, nawet gdy to burzy nasze oczekiwania i komfort? Czy też jak Gerazeńczycy znajdujemy się prosząc Go, aby odszedł, gdy Jego obecność staje się zbyt wyzywająca dla naszych przyzwyczajonych struktur życia? Ten opis nie jest więc tylko relacją o cudzie, ale także zwierciadłem, które odbija ludzkie zmagania i opór wobec transformującej i często niepokojącej mocy Bożej. Obecność i zniszczenie świń w tym kontekście ujawniają nie tylko potężne ukazanie autorytetu Jezusa nad siłami zła, ale także obnażają istniejące napięcia między lokalnymi praktykami kulturowymi a wyzywającymi naukami Jezusa. Świnie, uważane za zwierzęta nieczyste według tradycji żydowskiej, reprezentują więcej niż tylko źródło utrzymania gospodarczego D L A, przeważnie pogańskiego regionu Gerazeńczyków. Symbolizują one wyraźne odejście od praw mojżeszowych, które rządziły czystością i praktykami żywieniowymi Żydów. W tym epizodzie Jezus nie tylko wchodzi w interakcję z tymi nieczystymi zwierzętami, ale także aranżuje wydarzenie, w którym to właśnie one stają się narzędziem, za pomocą którego demony zostają wypędzone. To działanie nie tylko podkreśla marginalizację świń w tradycjach żydowskich, ale także ponownie potwierdza ideę, że nieczystość, zarówno duchowa, jak i fizyczna, może być usunięta nie przez rytuały oczyszczające, lecz przez bezpośrednią interwencję Bożą. Dramatyczny sposób, w jaki świnie zostają wyeliminowane, tonąc w jeziorze, niesie ze sobą symbolikę oczyszczenia i odnowy. W Biblii woda często reprezentuje oczyszczenie i nowe życie, ale w tym kontekście pełni również rolę narzędzia sądu.
Zniszczenie świń można postrzegać jako fizyczną manifestację zwycięstwa Jezusa nad złem, zwycięstwa, które nie tylko wyzwala opętanych, ale także oczyszcza ziemię z obecności zła. Jednak ten akt oczyszczenia wiąże się z istotnym kosztem kulturowym i gospodarczym, wywołując złożoną reakcję ze strony lokalnej społeczności. Reakcja Gerazeńczyków na egzorcyzm i następującą po nim utratę świń jest wielowymiarowa. Z jednej strony istnieje wyraźny opór kulturowy wobec zmiany, jaką Jezus reprezentuje. Strata ekonomiczna spowodowana zniszczeniem świń jest natychmiastowa i namacalna, wywołując zrozumiały lęk wśród mieszkańców, którzy postrzegają ten akt jako zagrożenie dla swojego stylu życia. Z drugiej strony ten opór odzwierciedla również głębokie napięcie duchowe. Nauki i działania Jezusa kwestionują ustalone normy, proponując nowy sposób pojmowania czystości, praktyk religijnych i interakcji z boskością. Zamiast rytuału i separacji Jezus oferuje drogę bezpośredniej konfrontacji i radykalnej przemiany. Drogę, która nie tylko oczyszcza, ale także odnawia. Ten epizod w żywy sposób ilustruje, jak prawdziwa przemiana duchowa może głęboko zakłócić ustalone praktyki kulturowe i gospodarcze. Jezus przyszedł nie tylko uzdrawiać jednostki, przyszedł, by przekształcać kultury i redefiniować relacje między tym, co święte, a tym, co profane. Historia w Gerazie wyzwala nas do zbadania naszych własnych oporów wobec zmiany i skłania do rozważenia, jak boskie interwencje, choć mogą początkowo zakłócać nasz istniejący porządek, są niezbędne do prawdziwej i głębokiej odnowy duchowej. Rozważając ten epizod, jesteśmy zaproszeni do zastanowienia się nad szerokością i głębią wpływu, jaki Ewangelia pragnie wywrzeć nie tylko na jednostki, ale na całe społeczności, wyzywając nas do przyjęcia przemian, które choć czasem bolesne, są fundamentalne dla osiągnięcia nowego życia zgodnie z Bożymi zamysłami. Egzorcyzm demonów w Gerazie, gdzie Jezus wysyła złe duchy do stada świń, głęboko ukazuje zasięg i intencje misji Jezusa, która wykracza poza granice kulturowe i etniczne. To wydarzenie nie tylko demonstruje moc oczyszczenia duchowego i konfrontację Jezusa z siłami zła, ale także symbolizuje i zapowiada rozszerzenie Jego misji na pogan, podkreślając uniwersalność i inkluzywność Jego przesłania o zbawieniu. W tym kontekście lokalizacja cudu w obszarze zamieszkałym głównie przez pogan już wskazuje na rozszerzenie misji Jezusa poza naród żydowski. Żydzi unikali kontaktu z poganami i uważali świnie za zwierzęta nieczyste, więc interakcja Jezusa z tymi elementami, poganami i świniami jest pełna znaczenia. Jezus przełamuje tradycyjne bariery, aby ofiarować odkupienie i oczyszczenie wszystkim, bez względu na ich pochodzenie czy przeszłość.
Ten akt Jezusa nie tylko służy jako uzdrowienie dla opętanych, ale również jako potężny znak, który zapowiada przyszłe rozszerzenie Ewangelii, jak to widzimy później w misji apostołów i w dziejach apostolskich. Niosąc oczyszczenie na ziemię pogańską, używając elementów z ich codziennego życia, świń, Jezus pokazuje, że Jego przesłanie jest dostępne i stosowne uniwersalnie, nieograniczone przez istniejące wcześniej rozróżnienia kulturowe czy religijne. Co więcej, sposób, w jaki Jezus podchodzi do sytuacji, wyzwalając opętanych mężczyzn i pozwalając demonom zniszczyć świnie, uczy nas o priorytecie dobra ludzkiego i znaczeniu przełamywania barier, które segregują i wykluczają. Ten epizod odzwierciedla odkupieńczą misję Chrystusa polegającą na zdecydowanym usuwaniu grzechów świata, pokazując, że oczyszczenie i wolność, które oferuje, przekraczają wszelkie ludzkie granice. Tak więc incydent w Gerazie ujawnia istotę misji Jezusa. Przywracanie i oczyszczanie całego stworzenia, burząc podziały stworzone przez tradycje religijne i uprzedzenia kulturowe. Podkreśla on zasięg miłości Bożej, która nie zna granic geograficznych ani kulturowych, oraz głębię Jego łaski, która dąży do dotarcia i przemiany wszystkich dotkniętych przez grzech i ucisk, niezależnie od tego, skąd pochodzą lub co zrobili wcześniej. Ten epizod służy jako potężne przypomnienie, że Ewangelia Jezusa jest dla wszystkich, przeznaczona dla wszystkich ludzi i kultur na całym świecie. Przemiana osobista i nakaz ewangelizacji, który następuje po egzorcyzmie w Gerazie, są kluczowymi elementami dla zrozumienia głębokiego wpływu działań Jezusa. Po uwolnieniu człowieka od demonów Jezus nie tylko przywraca jego zdrowie fizyczne i duchowe, ale także wysyła go z konkretną misją świadczyć w swojej własnej społeczności o tym, co Bóg dla niego uczynił. Ten aspekt narracji ukazuje moc przemieniającą Ewangelii i odpowiedzialność, jaką każdy człowiek ma za dzielenie się tą przemianą z innymi. Kiedy Jezus poleca człowiekowi uwolnionemu od demonów, aby wrócił do domu i opowiedział wszystkim, co się stało, podkreśla istotny punkt: osobiste doświadczenie zbawienia musi być komunikowane. Nakaz Jezusa odzwierciedla szerszą prawdę o tym, że osobiste doświadczenia wiary nie są tylko dla indywidualnej korzyści, ale mają cel wspólnotowy i ewangelizacyjny. Człowiek, który kiedyś był uciśniony i odizolowany przez demoniczne opętanie, teraz staje się posłańcem łaski Bożej. Ta przemiana nie jest tylko uzdrowieniem fizycznym lub uwolnieniem od duchowego zła, jest również przywróceniem tożsamości i celu człowieka. Przed egzorcyzmem był on znany ze swojej demonicznej kondycji, unikaną i budzącą lęk postacią w swojej społeczności. Teraz jest żywym świadectwem mocy i miłosierdzia Bożego, zobowiązanym do przedefiniowania swojej tożsamości poprzez świadectwo swojej własnej historii zbawienia.
Jest to potężny aspekt misji chrześcijańskiej, gdzie nawróceni są wezwani do bycia ambasadorami Chrystusa, używając swoich własnych historii przemiany, aby wpływać na społeczność wokół siebie. Akt świadectwa służy kilku celom. Po pierwsze, wzmacnia pamięć o cudzie i Bożej interwencji w życiu człowieka, wzmacniając jego własną wiarę. Po drugie, dzieląc się swoją historią, pomaga rozpowszechniać wiedzę o Jezusie i Jego naukach, potencjalnie zmieniając życie innych. Proces opowiadania swojej własnej historii nie tylko potwierdza indywidualne doświadczenie, ale również działa jako narzędzie ewangelizacyjne, zapraszając innych do zbadania i być może doświadczenia tej samej przemiany. Ponadto ta narracja podkreśla znaczenie zaangażowania społecznościowego w wierze chrześcijańskiej. Uwolniony człowiek zostaje odesłany do swojej społeczności nie tylko jako przywrócony członek, ale jako agent zmiany. Ilustruje to, jak przemiana duchowa często ma implikacje społeczne, wyzwalając i zmieniając istniejące dynamiki społeczności. Społeczność, która kiedyś mogła odrzucić lub bać się tego człowieka, teraz jest skonfrontowana z niepodważalnym dowodem odkupieńczej mocy, który wyzwala uprzedzenia i promuje nowe zrozumienie miłosierdzia i mocy Bożej. Dlatego też instrukcja Jezusa, aby człowiek świadczył o tym, co Bóg dla niego uczynił, podkreśla centralny temat chrześcijaństwa. Wiara żywa nie tylko jako osobista podróż, ale jako ciągła misja świadectwa i ewangelizacji. To wzmacnia przekonanie, że każda osoba przemieniona jest wezwana do bycia światłem dla innych, szerzenia dobrej nowiny i zachęcania do przemiany w swojej własnej sferze wpływów. I tak, poprzez przemieniającą moc Jezusa widzimy, jak zmienione życie może wpłynąć na całą społeczność. Historia człowieka uwolnionego od demonów w Gerazie nie jest tylko świadectwem przeszłości. Zaprasza nas do zastanowienia się, jak możemy być nosicielami zmiany i nadziei w naszych własnych kontekstach. Jeśli poczułeś się poruszony tą wiadomością lub masz własne doświadczenia związane z przemianą i odnową, które chciałbyś podzielić się, proszę, zostaw swój komentarz poniżej. Twoja historia może zainspirować i zachęcić innych, którzy to oglądają. Nie zapomnij zostawić polubienia, jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj teraz, aby nie przegapić więcej treści, które mogą wzbogacić Twoją duchową podróż i przynieść nowe perspektywy na prawdy biblijne i ich wpływ na nasze życie dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i niech będziesz przekazywać wiadomość o przemianie i nadziei gdziekolwiek się udasz. Niech Bóg Cię obficie błogosławi.